Pokażę Wam mój projekt marzeń. Jest to rower. Zawieszenie przód niezmiennie. To już będzie bieda. Cztery to <laughs> będą akcenty. Koła, będzie to dla Was niespodzianka. Będą to topowe koła. Bardzo fajnie robiły bzz. Mega wygodne, mega dobrze się je łapie kolanami od boku. Moją nową ramą będzie Haj, tu w dzisiejszym odcinku pokażę Wam mój projekt marzeń. Jest to rower. Rower, który będzie moim dream bike'iem, czyli będę to składał na topowych częściach, na takich, jakich sam bym chciał, nie takie, jak mi narzuci producent ze stokowego roweru. Wszystko zmieni się o 180 stopni tak naprawdę teraz w moim rowerze, ale zacznijmy od początku. Najpierw subik, social, wiecie, o co chodzi i lecimy, więc teraz pokażę Wam serce roweru, czyli nową ramę. Zatem moją nową ramą będzie to Nukeproof Giga 290 i uwaga, w karbonie, dokładnie tak. Do jeszcze kilku tygodni jeździłem od zawsze na aluminium ramie. Teraz pierwszy raz zdecydowałem się na karbona, dokładnie tak samo jak mój tata w przypadku Propane'a Spindrifta. No i jestem ciekaw, jestem bardzo ciekaw, nigdy nie jeździłem przez dłuższy czas na karbonie. Zobaczymy, czy szybko go połamię, czy szybko trzeba będzie go kleić. No jestem ciekaw, jestem ciekaw. Tą ramę mam już w garażu od, kurczę, dosłownie kilku dni. Zdążyłem tutaj tylko tak naprawdę nakleić jedną naklejkę. Jest to taka właśnie naklejka. Send it. Chyba dobrze opisuje mój styl jazdy i ogólnie jazdę. No ogólnie jestem mega ciekaw, jak to wyjdzie, no bo no mam obawy co do karbona, czy mi czasem nie strzeli. Więc teraz pokażę Wam resztę części. Rowerek już na stojaczku, więc teraz chodźmy do bardziej części warsztatowej i teraz pokażę Wam, jakie będę miał w tym rowerze części. Zawieszenie przód niezmiennie, dokładnie tak samo jak w Clashu, czyli moim poprzednim rowerze, to jest nawet ten sam amortyzator. RockShox Zeb, nie wiem, czy długość sterówki podejdzie, mam nadzieję, że tak, bo jeszcze tego nie testowałem. 180 mm, więc tak właśnie się prezentuje przednie zawieszenie. Lecimy dalej. Kokpit. Kokpit jest to też dokładnie ten sam co w Clashu. Kierownica Rental Fatbar przycięta, jakby ktoś się pytał, na 730 mm. Mostek Ride Alpha. Dalej w kokpicie będziemy mieli kapa od Akcenta, może coś sobie lepszego, bardziej jibowego wykminię, bo no nie prezentuje się zbyt dobrze. Jakieś tam podkładki z bicyklona, jakiegoś chromarza, więc nie będzie biedy, tak? Ale tutaj już będzie bieda, bo niestety stery to <laughs> będą akcenty. No po prostu nie chciało mi się wydawać na jakieś Cane Creeki 300 zł, więc zamówiłem akcenty za stówkę. No i zobaczymy, jak długo będą grać ze sobą. No i co? Co dalej?
Coś, co nadal nie jest zmienne, czyli na przykład napęd. Napęd, napinacz, będzie to oczywiście single speed, napinacz jest to Shimano Alfine, już go mam dość długo, przy okazji nudziło mi się, to sobie zdjąłem z niego farbę. <laughs> Taki eksperyment, pewnie go za niedługo wymienię na Reversa, bo już no, nie napina tak jak na początku, ale no cóż, bywa. Oczywiście reduktor od Reversa, fioletowy, zobaczymy, czy nie zmienię na czarnego, to jeszcze wyjdzie w praniu. Łańcuch ten sam, który nawet nie wiem, jak się nazywa, nie pamiętam marki, on już jest stary, wyciągnięty, zobaczymy, może też coś innego albo coś nowego kupię. Tarcza hamulcowa dokładnie ta sama, hamulec też dokładnie ten sam, który był, wsadzam tylko jeden, czyli Shimano XT, który mi się dość mocno sprawdził. Niestety już nie mam do niego klocków, a nie chce mi się kupować za 250 zł, więc zobaczymy, co jeszcze z tym zrobię. A teraz z części nowych. Nowe będą korby. Są to Descendanty, bardzo, ale to bardzo lubiane i polecane przez moich ziomali. Zdecydowałem się na nie, bo po prostu nie chciałem już tamtych moich starych raceface'ów, turbinów, bo już mnie bardzo denerwowały. A przy okazji, jeśli ktoś by chciał, mam na sprzedaż. Lekkie, trochę tylko wytarte, ale to nie za mocno. A poza tym musiałem też nowe kupić, ponieważ tamte to były 175 chyba, a tutaj mam długość ramienia 165 i po prostu będą lepsze, będą lżejsze i w ogóle. Do tego pedały jakieś specowskie, które dostałem od wujasa, bardzo dobrze trzymają, mega polecanko, mega polecanko. Opony. Opony też inne niż dotychczas, bo są to Miniony DHR-y ze Skinwallem, które kupiłem niedawno, bodajże miesiąc temu. No i myślę, że czarna rama do Skinwalli będzie mega mocno pasować, będzie to bardzo jeepowo wyglądać, więc mi się wydaje, że mega, mega sztosik. Ale teraz powiecie tak, kurde, a gdzie jest reszta części, czyli na przykład koła? Koła będzie to dla Was niespodzianka, bo już je zamówiłem. Będą to topowe koła, możecie się tylko domyślać, jakie będą, ale mogę Wam powiedzieć, że będą bardzo fajnie robiły bzz, więc oczekujcie, bo to już w następnej części z tym właśnie rowerem i już zobaczycie je ze składaniem tego roweru. A do tego jaki będzie damper, bo dampera też na chwilę obecną nie mam, ale już mi idzie. A będzie to też dla Was niespodzianka, tak aby Was zachęcić do oglądania, składania, nawet się zrymowało, mojego nowego roweru, czyli Nukeproofa Gigi. Jeszcze sztyca, jakaś najtańsza, przycięta, kejlisowska, jakąś za 5 dyszek kupiłem. Do tego siodełko, które mam mega już długo, miałem je w Clashu. SDG Stratos by Thomas Lilmoni, czy Lil...
Thomas Lemon, coś takiego, nie potrafię jego nazwiska wymawiać, bo jest bardzo ciężkie. No generalnie siodełko to jest siodełko top, top, top. Jeździłem na nim już trochę i nie nudzi mi się, bo jest mega wygodne, mega dobrze się je łapie kolanami od boku i ogólnie jest mega super. Czy coś jeszcze? Nie wiem, ale się domyślam, że chyba nie. A tak z rzeczy, które już założyłem, no to klasycznie hak też już jest zamówiony. Klasyczek UDH. To było już założone. No i już wcześniej, wczoraj założyłem, bo żeby się z tym nie pierdzielić przy nagrywaniu składania, wbiłem sobie tylko miski do sterów. Po prostu potem mi by się strasznie nie chciało tego robić i tak się z nimi pierdzieliłem chyba z pół godzinki. A co do dampera, no to jednak nie będzie niespodzianki, bo <laughs> będę jeździł na tym. Bardzo wytrzymały, tak zwany plastik z drukarki 3D, myślę, że bardzo dobrze się sprawdzi. No więc tak właśnie wyglądał mój tutejszy, teraźniejszy bike check, więc teraz czekajcie na składanie, bo naprawdę koła będą mega, ale to mega grube, z zarąbistym malowaniem, bo je sobie sam edytowałem, więc możecie się tylko domyślać, które to są. Oczywiście łapka w górę, piszcie w komentarzach, czy chcecie film ze składania. No i do zobaczenia. Na razie.